Witam was bardzo serdecznie, dzisiaj sobie zagram w podróbę shawarma kiosk, ale nie do końca, bo to trochę inna gra, ale zajebista. Jak widzicie, widzimy się już na wysokości, ja kupiłem sobie nowe biurko, mogę sobie na przykład schodzić po schodach. Zajebiste, co nie? <laughs> Bardzo mi się podoba, akurat na przecenie było zajebiste. A w odcinku będzie nas gonił niesamowity zabójca z maską na twarzy i czerwoną koszulą. No i co, zagramy sobie w podróbę shawarma. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powiem wam, mam taki zajebisty humor, że to ciul, dobra, będziemy grać, halo. Sensei, naprawdę? Coś tam, coś tam, coś tam, wiadomo. RMP, żeby, aby powiększyć, dobra. Możemy powiększyć. Poważnie, potrzebowałem coś tam, coś tam. Dawaj, szybko pomijaj. Widzicie to na dole, ja to przeczytałem jako przemoc w skoku. <laughs> Dobra, no dajcie szybko, proszę. Ej, ja w to grałem chyba. Ja w to chyba nawet grałem kiedyś. O, dobra. Mogę, mamy jakąś latarkę czy coś? No to możemy powiększać, tylko co z tego? Gdzie tutaj mamy teraz iść? A, tam, w tamto miejsce, dobra. W ogóle kupiłem sobie przy okazji monitor. Taki typowo do grania, bo to nie będzie do nagrywania, bo to jest tam z rozdziałką 3000. Mniejsza, to jest ten taki szeroki, co nie? To jest bardziej tak do grania i tak dalej. Ja patrzę, odpalam. Przyszedł mi właśnie. Tam 2 dni temu. O mój Boże, czy to jest... Pracownik miesiąca, dzień dobry, proszę pana. A nie, to chyba nie on. Jezu, jak ja się niski czuję. Ja się o taki czuję, halo. Cześć, bo ja się za chwilę zaplątał sam w swoim gadaniu. Kupiłem, przychodzi i patrzę, matryca rozlana po prawym boku. Ja takie, ja pierdzielę, panie, znów będę musiał, kurde, to zwracać i tak dalej. Mniejsza, ja mam jeszcze tutaj zdjęcie wkleję, jest tutaj. Ten monitor bardzo dobrze się sprawuje. Czekaj, musimy się da wkręcić, sensei. Sensei, dawaj. Gdy zapada noc, coś tam, coś tam. Jest trudny. Ja nie umiem angielskiego tak do końca, więc wam nie będę tłumaczył. Sami sobie przetłumaczcie w razie czego. Albo przeczytajcie, zatrzymajcie, bo niestety Bozia nie obdarowała umysłem. Co zrobić? I to jest właśnie nauczka. Jak kupujecie taki monitor, weźcie sobie, zamówcie do sklepu i po prostu go odbierzcie. To będzie najlepsze rozwiązanie. Mogę tego nie kupować na przykład? Co my teraz mamy? Poczekaj na przybycie klienta. Dobra, poczekamy. O, przybył! Halo, dzień dobry, proszę. Nie, czekaj, odjechał. Halo, klienci. Jesteście tutaj? Chyba nie. I tak sobie patrzę, kurde, w miarę takie wygodne jest takie nagrywanie jakby na stojąco. Jest naprawdę spoko, naprawdę spoko jest. Przy okazji pomyślałem, że mikrofon trochę inaczej ustawię. No może nawet to będzie lepiej. O, dzień dobry, proszę pana. O Jezu. Czekaj, czy to polega na tym samym? Jezu, jaki słodziak. Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Witaj w naszej małej restauracji sushi. Jak mogę panu pomóc? No. Tak, brzmi niesamowicie. Zajebiste, jadłem, no. Nie kłamię w ogóle. Ale w ogóle sushi raz jadłem, takie faktycznie duże za 400. Boże, jakie ono było dobre, zajebiste było.
Mniejsza, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Teraz musimy, tak, co proszę pana dla ciebie? Podnieść gotówkę, dobra, podnosimy gotówkę. Wszystko? O kurde, ile hajsu nam dał? A nie, czekaj, to chyba jedna tylko. <laughs> To nieważne, nieważne. No i musimy pana obsłużyć. Zdobądź talerz. Pan poczeka chwilę, muszę iść po talerz. Jezus, coś takiego. Mamy talerz, proszę pana, już panu daję. Miskę dla starca, dobra, to musimy jeszcze miskę wziąć. To tutaj jest u tego typa. W ogóle co on robi? On się tylko gapi tutaj. Przecież on tam nic nie robi. Bo musimy nabrać tutaj pierożków chyba. Musimy tak, jeszcze ugotować ryż. Gdzie musimy ugotować ryż? A tutaj, dobra. Tutaj patrzcie, jakie zajebiste ten sushi jest. Już ugotowane? Przed starym. Aha, tutaj, dobra. Nie, czekaj. Przed tym typem? Bo już zrobione, tak? Okej, dobra. Dziękuję bardzo i panu też życzę bardzo miłego wieczoru, wiadomo, jedzonka i tak dalej. Idziemy go śledzić. On jest jakiś krzywy strasznie. Co stoisz? I... O Jezu! Ale się zesrałem. Myślałem, że na mnie biegnie, dobra. Nieważne. Nieważne w takim razie, ale się zesrałem. Czy ja słyszę kotka? O, co to za dźwięk słodki? Halo? Kotku, gdzie jesteś? Cholera. A, z tyłu sklepu, dobra, to idziemy. Tędy mogę wyjść, czy nie za bardzo? Chyba nawet tędy dam radę wyjść. Ej, drzwi, przestańcie. O Jezu, ale tu jest ciemno. Halo, dzień dobry. I tu nic nie widzę. Ciula tutaj widzę, halo. To kota też będziemy tutaj obsługiwać, no bez przesady, halo. Ale wysoko skacze, kurde. Ugh, hop. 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 Jestem na budynku, Spider-Man. Ua. Dobra, mniejsza. Łososia musimy zdobyć, dobra. A to co to? A to myślałem, że to zwłoki są. Nie, to nieważne. I dajemy kotkowi jedzonko, proszę. Dzień dobry, proszę pani, co tam? Oj, czemu oni są tacy wysocy? Halo? Jezu, ja się czuję niski, no przecież ja jestem jej do dupy, to ja mu tak patrzę, o tak. Halo, dzień dobry. Ty może ja zacznę o tak nagrywać tak naprawdę. Jak myślicie? Tak patrzę? Bardzo dobrze to wygląda. <laughs> Musimy go obsłużyć, czekajcie chwilę. Porozmawiaj z azjatycką damą. Oczywiście, dzień dobry, proszę pani. Konnichiwa. Arigato gozaimasu i tak dalej. Więcej nie kojarzę. Myślę, żeby zrozumiała. Baka, ja kojarzę jeszcze tak. Baka, arigato gozaimasu. Daisuki dane.
Suka, suka to raczej chyba nie bardzo. Suka to chyba nie za bardzo po japońsku, nie mam pojęcia. Pozwól mi spróbować. Oczywiście, że pani pozwolę spróbować. A nie ma za co, proszę pani. O, to zapraszamy, zapraszamy oczywiście. Powinienem się jakoś tak ubrać, kurde, jakbym pracował w takiej restauracji. Okej, do widzenia. Adios, compadre. Wiadomość, dobra. Musimy odpalić. Szefie, chodź tutaj, mamy wiadomości w telewizji. Co my tu mamy? Totalnie ciulo... Czekaj. W zaskakującym zakręcie wydarzeń. Ludzie coś tam, coś tam. Myślę, że to będzie zabójca jakiś na 100%. Według niektórych świadków złodziej wygląda jak prosty coś tam. To wszystko na dzisiaj. Wieści dziękuję. To wszystko na dzisiejsze wieści. Dziękuję bardzo. Nie ma za co. Możemy wyłączać. Szefie, mamy problem tutaj. Ogólnie zabójca się tutaj kręci, słyszysz? Zabójca, konnichiwa, arigato, zabójca się kręci. O Jezu, jaki on jest brzydki, Boże Święty. Nie no, szefie, nie słuchaj, ale... Nic personalnego, ale tak patrzę i nie jest za dobrze. Wielki człowiek, każdy tutaj to wielki człowiek. Dzień dobry, proszę pana, panie wielki człowieku. Hej, ja usłyszałem, że to miejsce sushi jest dobre, czy to prawda? Nie wiem jednak, co zamówić. Nie wiem, czekaj, bo nie patrzyłem. Spróbuję, lubię coś tam, coś tam. Wtedy będzie to 4 dolary 49 centów. Dobra, bogaci to i ludzie są. Odbieramy hasibo. Już panu daję. Kopa, dziękuję bardzo. Nie ma za co, proszę pana, panie wielki człowieku. On jest, no tak przez pół podejrzany, zobaczę, co on będzie robił. Poszedł tym razem on normalnie, okej. Ale tutaj każdy jest jakiś taki wielki. O, moja zmiana się skończyła, jak dobrze, ale zmęczony jestem. Możemy wracać do domu, musimy się tylko tutaj jeszcze ten odtegować i wracamy. <laughs> Odtegować. Sensei, arigato gozaimasu, ja już będę do domu wracał, o Boże święty. Co to za menel, kurde, za senseja mi robi, halo? Czekaj, bo nie dam rady przeczytać tego. Co to jest? O Jezu, na działania znaczy wpływ coś tam, coś tam, coś tam, dalej, dalej. Co dokładnie masz na myśli, panie sensei? Pozbądź się podłogi. Czy ja naprawdę będę musiał teraz sprzątać? No proszę pana, no bez sensu. Dawaj mi tą miotłę. Gdybym miał jakiegoś kolegę tutaj, możecie się odzywać na przykład na YouTubie, to możemy na przykład nagrać razem. Wiadomo, we dwójkę zawsze łatwiej, czy coś takiego. Pojedynkę to nudno jest, co ja tu będę robił? W ogóle jestem ciekaw, jak będzie ten zabójca wyglądał. Bo jeszcze tego u Admirosa chyba nawet nie widziałem. Admirosa Flotara. No oni tam chyba to nagrywali takie gierki właśnie. A to jest coś podobnego. I prawym możemy jeszcze przybliżać. Mamy tam kogoś? Halo, panie zabójco? Chyba nikogo nie ma. O, mamy tyle, już koniec, dobra. No nie. Kto jest przy... O mój Boże! No muszę, chodź tutaj.
O mój Boże, co to jest? Halo. Zniknął! O mój Boże, wow. Niesamowite. <laughs> Tak, to było spotkanie groźnych facetów. Fajny cosplay, no zajebisty cosplay, co nie? Jeszcze jak się zabije, to będzie zajebiście. Wróć do swojego samochodu. Teraz mam wracać do swojego samochodu, jak tutaj gdzieś zabójca grasuje. Szybko biegnij, szybko. Szybko, szybko. Będzie mnie gonił, będzie mnie gonił. Chyba nie. Jest. Udało się. Moja pierwsza noc była bardzo dobra, coś tam. Nie było żadnych trudności z naszymi klientami. To bardzo dobrze, bo to jest najważniejsze. Klienci ponoć to jest najgorsze, co jest w gastro i tak dalej. Ja nie polecam tam pracować. Strasznie niewdzięczna praca. Wiadomość jednak, biorąc coś tam uwagę, moje szczęście, czuję pewne niebezpieczeństwo, muszę oczyścić swój umysł, sensei. Zegar w górę. No okej, dobra, już idę, proszę pana. Nie żeby... Aha, bo to nie tutaj, dobra. Pomyliłem drzwi. Panie sensei, no zamyka się drzwi za sobą, bo jeszcze ktoś tu wejdzie, no. Co mam pana pouczać? Ja za chwilę przejmę tą firmę, się skończy. No, ale musi od tutaj. O, mój oddany uczniu. Pamiętaj. To nie jest o, coś tam. <laughs> Kurwa, ten brak angielskiego mnie dobija. Że nie, że... No dobra, niech będzie. Zapasy ryżu. Nie, ale poważnie, ten angielski mnie dobija. <laughs> To jest masakra. Sobie nie poradzę w życiu. Przynajmniej w Robloxie. W życiu to jeszcze się dogadam, ale takie czytanie na szybko to nie moja broszka. Zapytajmy senseja o ryż. Panie sensei, halo. Ma pan ryż może? Tato, masz ryż? Na to, że zabrakło nam ryżu. Nie martw się. Wy, człowieku w każdym kryzysie. Coś tam, coś tam. No nie, no na nogach chyba cię suty. O, ciężarówka! Kurde. Podwieziesz mnie? Szlak by to trafił, chyba mnie nie podwiozą. Chyba jestem duchem. O nie. Halo, halo, dzień dobry, proszę pana. Co ja tu miałem wziąć? Czekaj, bo się zgubiłem. No tutaj mam wejść, no. Aha, bo to drzwi miałem otworzyć, a nie przez nie przejść, no tak. Poproszę trochę ryżu, panie wielki człowieku. Zdobądź ryż, dobra. Biorę ryż. Mogę kilka już na zapas? Witaj. Co tu piszę? Znalazłeś wszystko, czego chciałeś dziś? No oczywiście, proszę pana, no. Znalazłem. Tylko ten ryż poproszę.
Dobrze. Zamknę te drzwi, może będzie lepiej. 17,99. Co myślisz, że ja na pieniądzach śpię, gościu? Jeśli do ciebie przejdę za chwilę. No. Czego tak drogo? To muszę 5 ryżów sprzedać, żeby mieć taki hajs, albo 4. Dobra, dziękuję, do widzenia. Spieprzaj szybko. Nie! Znaczy... Którędy? Tędy, nie. Czemu mnie zablokowało, cholera jasna? Ja się zesrałem, Boże święty. Ale idzie biznesmen, proszę pan, co ty masz za twarz, brzydalu, Boże święty. <laughs> Ty się widzisz, gościu? Co ja do ciebie podejdę? Boże święty. Nie no, marynarkę masz ładną, ale twarz nie za bardzo. Polecam wymienić. Wow, to miejsce jest niesamowite, coś tam, coś tam. Sushi, najlepszą rolkę sushi. No oczywiście, proszę pana, ręcznie przygotujemy każde danie. Wcale nie bierzemy tego z zamrażarki. To co dla pana? Dawaj gotówkę pierwsze. Ja myślę, że ja bym się sprawdził na takim tym. Tylko tak stać, kurde, 12 godzin, jak tak stoisz te 30 minut, to już mi się nie chce. Tutaj jest. Nie, nie, nie zawiedzie cię, proszę pana. Nie ma szans. Najlepsze sushi w tej okolicy. Jest jedyne, ale najlepsze. Specjalnie moimi rękami wyciągane z zamrażarki. Dzień dobry, proszę pana, w restauracji. Witam w słynnej restauracji. Co mogę dla ciebie zrobić? Nigiri, o, ej, nigiri jest dobre. Nigiri jest zajebiste. Jadłem takie jedno, jest kurde. Oczywiście Biedronce najczęściej. Ale z Biedronki też jest takie złe, jak zamkniesz oczy, wyłączysz wszystkie kubki smakowe. To jest zajebiste. O, moja zmiana się... Ty, szybko to zleciało. A co teraz mi zadasz, gościu? Spróbuj tylko mi coś zadać teraz, w tym momencie. <gasps> Co to się stało? Co to był za hałas na zewnątrz? Dlaczego ty idziesz w miejscu, gościu? Rozwalił samochody. O nie, i co ja teraz mam zrobić im? O nie! No i co teraz? Hej, dzieciaku, chcesz darmowego ryżu? Wsiadaj na ciężarówki, a ja ci dam trochę. Nie no, co ty głupoty gadasz, ja się tutaj dobrze czuję, mam dużo ryżu. Co zrobiłeś z tymi samochodami? Twój sensei kłamał, dzieciaku. Co? Mój sensei nigdy nie kłamie, jest brzydki, ale nie aż tak. Wszystko, czym jesteś, to po prostu nikt. Masz 30 sekund. A na co 30 sekund? Dzwonię do policji. Halo. Sensei, dawaj. O Boże, tutaj szybko, szybko, szybko. Dobra, dziękuję bardzo za wysłanie ten policji, ale kiedy przyjadą? Gdzie i...
Chyba was tutaj drą. <laughs> Ja teraz nigdzie nie wyjdę, to chyba was coś boli. Nie ma szans. Flotar, gdzie jesteś? Cholera jasna, flotar by się przydał w tym momencie. Gdzie jest ta skrzynka? A mam jakąś latarkę? A gdzie jest zasilacz? Ja nawet latarki nie mam. Naprawię to szybko. Dobra, w sumie nie jest to aż takie złe, ale nadal flotar by się przydał <laughs> do naprawiania takich rzeczy. On w końcu jest elektrykiem. Jak to mówili. Sensei, on już poszedł? No ukryj się w łazience. No nie. Dzięki bardzo, jeśli oglądałeś, zapraszam cię jeszcze do pozostałych filmów, na przykład filmu z szawarmy. Zajebiście wyszło akurat, nie udało mi się niestety przejść, ale przeszedłem na prywatnie niestety. Ale kiedyś nagrałem jeszcze odcinek i na pewno przejdę.